Nie, wys... Nie wyspałem się. Jak to jest żubr, to ja jestem Michael Jackson. Haul zakupowy dzisiaj. Nie mam co robić za bardzo. Straszna wzięła mnie ochota na nagrywanie czegoś. A to, że jestem mało kreatywną k***ą, no to postanowiłem, że pokażę po prostu, co kupiłem przez ostatnie dwa miesiące. A będą to całkiem ciekawe rzeczy. Nie będzie to haul zakupowy z Pepco, jak te influencerki, <laughs> nienawidzę tego słowa, jak te youtuberki dla czterdziestoletnich mam, które przeglądają gazetki produktowe z Biedronki, Lewiatana, tudzież Stokrotki.
Moi kochani, witajcie serdecznie, jestem w domu. To, co widzicie za mną na blacie, to nie burdel, a przede wszystkim burdel w Biedronce.
Będzie tutaj kilka ciekawych rzeczy, mianowicie ciuchy, ciuszki i to takie i normalne, i lepsze ciuszki.
Fazałaszki.
No to nie ma co przedłużać.
No co kur...
Zaczniemy sobie od jakichś takich mniejszych i tańszych rzeczy. Będziemy szli schodkowo wzwyż ciekawości i ceny, nie? To pierwsza rzecz, first item. Zaraz picia. Pierwszą rzeczą jest taka oto koszuleczka polskiej marki The Hundred. Nie wiem, może ktoś kojarzy. I ogólnie, ogólnie mam taki pomysł, że wszystkie jakby rzeczy postaram się gdzieś tutaj w rogu yy, dać screeny, gdzie to kupiłem, za ile mniej więcej. Link w opisie może będzie, jak będzie mi się chciało, raczej nie. Proszę bardzo, tutaj taki fajny nadruk ma, chociaż wydaje się, jakby miał on być taki, miałby odpaść, ale nieważne. Proszę bardzo, meteczka, rozmiar X L, bo jestem gruby. No i bardzo fajna jakość, nie, bardzo zajebista. Może potem się te wszystkie ciuchy przebiorę, ale czy na tyle będzie mi się chciało to robić, nie mam pojęcia. Tak można po... O, proszę bardzo. Zwykła koszuleczka, ona kosztowała jakąś stówkę, chyba tak, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych około za nią dałem, plus wysyłka. Lecimy dalej. Łyk potwora, potwór, nie potwór. Ważne, że ma otwór. Dobra, następny item to jest taki komin. Nigdy nie miałem komina, bo uważałem, że jest to żałosne nosić coś takiego w zimę, ale po pierwsze wydoroślałem i mam trochę bardziej wyjebane w to, co noszę. Znaczy nie mam wyjebane w to, co noszę, mam wyjebane w rodzaj tego, co noszę. No poza tym co innego nosić jakiś komin z Martesa, a co innego nosić komin z naszym ukochanym Michaelem Jordanem. Proszę bardzo. Michael Jordan w, w ikonicznej pozie skoku do kosza. No i co? No i jest taki fajny, ma do takiego k***a, nie wiem, barana z boku. Jest tu ma ściągacz. Nie wiedziałem, że takie kominy mają ściągacze, bo zawsze miałem taki problem z tym, że z mojego kaczego łba wszystko spada i się nie trzyma, mimo że jest duży. Kosztował jakieś sto czterdzieści dziewięć złotych, sto, sto pięćdziesiąt, dwieście chyba na, na niektórych stronach można dorwać, typu chyba J D czy coś takiego. Ja kupiłem na Zalando za sto pięćdziesiąt złotych. No, na zimę będę przygotowany. Jest jeden pierwszy set zimowego naszego outfitu. Dobra, lecimy dalej. Ach, o kur...
Przyjęło się.
Dobra, łyk żubertuty.
Ale szczoch. Dobra, następny item to jest znowu koszuleczka, tym razem zwykła, klasyczna, mało, mało ciekawa. Jest to koszulka z Adidasa, Adidas Originals, Originals, powiedziałem jak ten przygłup z tego filmiku.
Reserved.
Jest tutaj koszuleczka z Adasia, taka dosyć spora, wziąłem rozmiar X L, koszulki oversize'owej i jest na mnie dobra. To chyba nie jest dobry znak. Dobra, ma tu oczywiście no to klasyczne paski, wszywane takie na bokach, na ramionach, znaczek haftowany z jakości, wszystko jest spoko. Chciałem taką właśnie większą trochę koszulkę, żeby to pasowało lepiej do takich szerszych spodni, które zaraz pokażę. I to aż bardzo będą pasować, ale to zaraz. No i dobra, no mało ciekawe, dobra. O, psz, Kurwinox się obalił. Obaliliśmy Kurwinoxa jak komunę. Kolejna propozycja od naszych przyjaciół z The Hundred, z, ze sto. Jesteśmy w Polsce, mówimy po polsku. To jest polska marka. Powtarzam jeszcze raz. Nasz przyjaciel z tej marki. Bluza, taka trochę opią jest, bo ma full zipa, nie? Suwak leci aż od dołu do samego kaptura, do samego końca. Jest ona z***a, chociaż trochę kur... mogłem...
Uspokój się.
Mogłaby być większa troszeczkę. Ja wziąłem X L, ale chyba mi się wydaje, że lepsza byłaby dla mnie X X L, w sensie bardziej lepiej, lepiej bym się w niej czuł, bo ja wolę takie luźniejsze ciuchy. Nienawidzę czegoś, co mnie opina, bo mnie kur... opina sadło, czy jakąś inną część ciała, lekko większą od pozostałych i już wyglądam jak c-. Ma tutaj takie fajne logo haftowane, nie wiem czy to widać.
Zobaczcie, o!
Teraz chyba był restock, bo ono w poprzedniej wersji było białe i nie wiem czy ono nie było drukowane. I zaje***, bo uważam, że to logo jest chuj i lepiej jak się po prostu nie rzuca w oczy za bardzo, więc zmiana na plus. No i co? Ma tutaj takie fajne, takie porwane, takie niedoszyte jakby rękawki, w sensie te szwy tutaj, które są, no te szwy kończące materiał w tych miejscach takich newralgicznych, typu nadgarstki, łączenia materiału są jakby niedoszyte, takie niedojebane. Specjalnie wygląda to fajnie, nie ma żadnego loga tutaj wieśniackiego z tyłu, nigdzie nic nie ma, jest taka czysta, czysta czarna bluza, classic, basic, tylko taki fajny. No kosztowała jakieś dwieście złotych, fajnie leży, kieszeń kangurek, o tu ma takie szwy jeszcze. Trzeba ten suwak rozruszyć na początku, bo jak go zakładałem, jak zakładałem tą do przymiarki, to ten suwak zaczął się zacinać po prostu i ciężko było go ruszyć z miejsca i bałem się, że go roz- już przy pierwszym zakładaniu, więc trochę to niestabilne, ale chyba już się wyrobił, bo już teraz normalnie to działa. Wszystko jest cacy. Dobra, nie ma co, nie ma co przedłużać. To były takie mniej ciekawe rzeczy. Chociaż nie, jeszcze jedna rzecz, przepraszam bardzo. Nie, no jeszcze. Sama. O, czuję się jak żul. Znowu t-shirt, tym razem z marki Premier. Kur...
jakoś mam opory kupowania ta... O, przepraszam, ponieważ strasznie mi się wydaje, że ta marka jest przeruchana, jeśli chodzi o takie... Ona chyba jest z Polski, tak znowu. To jest chyba polska marka, ona jest bardzo, bardzo fajna i, i oni naprawdę mają fajne wzory, fajne ciuchy i w sumie to wy... tam. To jest koszuleczka z takim haftem i, i ja się, ja się, ja się jakby zaskoczyłem tym haftem, bo ja myślałem, że to jest drukowane. Przeglądam stronę i patrzę, no mówię, jaka fajna koszuleczka, nie no dobra, biorę. Nie patrzyłem y, na opis praktycznie w ogóle, bo wiem, że mają dobrą jakość, to jest, to jest, na, to jest na pewno. I z tyłu też jest haft i jest taki Tu jest Premier, taki bardzo gruby, fajny haft, taki ładnie zrobiony i wszędzie z tyłu jest taki duży nadruk, taka ramka gotycka. No tak jakiś bluszcz trochę, jak bluszcz w Donkey Kongu. Był taki poziom w Donkey Kong Country, nie pamiętam jak się nazywa, jakiś ambush, coś tam i taka fajna muzyczka tam grała i był taki, taki no nieważne. Albo takie, taka minigierka w G T A San Andreas, jak się wchodziło do baru, można było grać tam pszczołą i ta pszczoła i tak do góry się na automatach jecha, leciało tą pszczołą. Trzeba było uważać na takie właśnie kolczaste kolczatki. No i standardowo z tyłu ma metkę widoczną. W sumie mała rzecz, która wyróżnia Premier z innych tych. No to koszuleczka zwykła, ona kosztowała jakieś dwie stówki. To jest X L, wszystko X L. Walę w duże, <laughs> celuję w duże rozmiary. Adidas. Adidas. Co to może być? Co to może być? Sku- skóra! Skóra! Skóra z kangura. Proszę bardzo. Co to może być? Otóż to są spodnie. Adidas Originals, spodnie, no nie dresowe, ale wyglądają jak dresowe, tylko że są ze skóry. Historia z tymi spodniami jest taka, że szukałem takich dresów zwykłych Adidasa, z paskami takie zwykłe. No ale kur... te dresy każdy ma. No ja nie chcę, żeby każdy je miał. W sensie one są spoko, na pewno wygodne i nie szkoda tych spodni tak, tak jak tych. No ale przy, już przymierzałem się do zakupu, też nie mogłem trochę znaleźć, więc to się trochę przedłużało. No i w pracy patrzę, reklama na O L X-ie, patrzę, dres Adidasa, tylko że skórzane. Mówię, k***a, biorę. Poszedłem srać do kibla, od razu kupiłem. Tylko że, że popełniłem kilka błędów w nich, bo kupiłem X L, jak wszystko, i są trochę za duże. I muszę je bardzo mocno ściągać w pasie, co jest k***a dziwne. I jest jedna rzecz, która mi nie pasuje w tych spodniach. Bardzo długi krok, więc trochę wygląda, jakbym nalił gruzu w pantalony, jak w nich chodzę. Założyłem je tylko raz na razie, trochę piwem i skórą, bo oblałem je piwem, ale wyczyściłem. One są bardzo fajne, bardzo są wygodne, tylko że k***a je kupiłem już w sierpniu i ja założyłem je raz i tak się w nich spociłem, bo to jest skóra, nie? Mimo że tu się odpina, na nogawce, nogawka się odpina, mają te guziki takie specjalne. W ogóle nie wiem, czy widać, raczej nie widać. Na guziku jest logo Adidasa. Jest logo Adidasa takie fajnie wytłoczone. No ogólnie one mają, no fajne są w dotyku, widać, że są takie lepsze. No i od, odpina się oczywiście nogawa, nogawa się odpina. No tutaj nie wiem, co to jest, to wygląda jak po prostu jakaś y, plandeka z żuka, co się przykrywa. Drewno kominkowe, jak się nadziabie, to trochę to przypomina taką y, szmatę.
Co ty pier...
Do samej dupy się rozpinają, dosłownie, dosłownie dotąd. To jest ostatni guzik tutaj. No ale no niestety założyłem je w sierpniu jeszcze, jak były takie gorące, gorące upały. Było w kurze gorąco i strasznie mnie dosłownie się lało ze mnie, szczególnie, że jeszcze nie kupiłem sobie butów yy, <laughs> na, na lato. Tylko nosiłem moje martensy z Rick Owensem, yy, takie te Jumbo Lace. Niestety Mega Lace nie mogę znaleźć, nie mogę, jakby za późno się nimi zainteresowałem i wyprzedały się wszystkie po normalnej cenie. Ale mam te Jumbo i szukam jeszcze, szukam może z drugiej ręki coś się znajdzie, tak do dwóch tysięcy jakby kosztowały te, te buty, to bym sobie je kupił z chęcią, bo są wypiste.
Jesteś po...
Dobra, ale nieważne, mniejsza, mniejsza z tym, Adidasy na razie. Jeremy Scott, Beverly Hills, nie wiem kto to jest. A, i zrobiłem błąd z tymi spodniami też taki, że za nie przepłaciłem, bo dałem za nie pięćset siedemdziesiąt dziewięć złotych chyba około.
Ty k***a durniu!
Ja je kupiłem na Footshopie, a potem pojawiły się na Zalando za trzysta coś. Więc przepłaciłem jakieś, nie wiem, około dwóch, dwóch i pół stówy. Ale cóż, no takie życie. I tak już założyłem te spodnie. Minął też czas na, na zwrot, zanim dowiedziałem się o tym, że w ogóle te spodnie pojawiły się gdzieś indziej, więc już jakby nie ma szansy zwrócić. One są spoko, nie? No już dobra, już chuj, trudno, trzeba to jakoś przeboleć i tak już za wiele rzeczy przepłaciłem, jak za telefon. Bardzo fajne spodnie, polecam. No tylko to mnie, to mnie, to mnie mierzi, to mnie mierzi, że ten krok jest wysoki, że ten krok jest dosyć duży i jak się go ściśnie, to ta skóra tak się jeszcze marszczy w taki sposób, że to wygląda jak worek na śmieci, więc trzeba mieć do tego dłuższą koszulkę. Dlatego kupiłem tą koszulkę z Adidasa, po to, żeby ona pasowała mniej więcej tutaj, albo no i ta, ta, ta X L-ka z premiera też pasuje, ale ogólnie spodenki bardzo fajne, Jeremy Scott, collaboration. Collaboration. Dobra, następny item, tylko łyk żubrowskiej ambrozji. Kurwa. Oj, <laughs> co? Chyba się przepoczwarzam w Menela, bo już mi się głos zmienia. Po, po tym czymś, jak wypiję łyka, to mam taką mimikę jak ym, kowboje w jakichś starych westernach, którzy się po jakimś takim obrzydliwym alkoholu pustynnym yy, krzywili, bo był strasznie mocny i strasznie niedobry, ale go pili, bo był tylko jedyny i tak. Wiecie, taki bad-, badass, jakiś Clint Eastwood chodzi, pije jakąś taką z, ma-, z maniurki, czy z manierki, pije taki obrzydliwy, gorzki alkohol, krzywi się i... Tutaj, tędy pobieg. Twój żubr wspiera zagrożone gatunki. No, szczególnie jak taką butelkę się zostawi w lato, pójdziesz sobie na grzyby, rzucisz taką butelkę w las, jest sucho, światło, jakiś promień słoneczny akurat trafi, skumuluje się gdzieś na butelce, butelka się rozgrzeje i spali las. Kocham żubra i piwo! Przechodzimy teraz w segment yy, trochę bardziej premium, jeśli można tak powiedzieć w ogóle. I kolejna część zimowego outfitu saneczkowo-świątecznego Supreme! Halo, czy jest dwa tysiące osiemnasty? Tak jest. Nie, jest dwa tysiące dwudziesty piąty. I, ale kupiłem czapkę Supreme, mi się w kurwa podoba. Kupiłem ją na StockXie.
Zakładam czapę na łeb.
Wyglądam jak W tej czapce, ale jest super. Ogólnie ja mam problem z czapkami, bo w każdej wyglądam jak z... ale przynajmniej jak sobie czapkę, która jest droga i ma fajne logo, to może będę wyglądał jak z... ale który jest na tyle głupi, żeby wydawać tyle pieniędzy na czapkę. A ta czapka kosztowała jakieś czterysta złotych około ze wszystkim. Ja ją kupiłem za siedemdziesiąt siedem dolarów plus cała ta dopłata ze StockXa, którą trzeba dopłacić, czyli chyba wysyłka za granicę oczywiście, koszt weryfikacji, jakiś tam jeszcze inny. Bardzo fajna czapeczka. Bałem się, że będzie mi za bardzo obciskać głowę, ponieważ mam dużą. Ale na szczęście ona jest taka, jest trochę większa i trochę szersza, więc nawet jak założę ją w taki sposób całogłowowy, <laughs> może w cały łeb do tej czapy, można tak ją pomarszczyć, żeby wyglądała trochę lepiej, ale jest minus tej czapki. Mamy z tydzień, chodzę w niej codziennie do pracy ogólnie i, i tak sobie chodzę w niej, bo jest zimno już. I trochę się zmechaciła, nie wiem, czy to widać, ale już tak te włoski zaczęły się pojawiać, wychodzić z niej. Mechaci się, mechaci się, słabo trochę, no ale mamy tutaj logo Supreme, haftowane, takie typowe bogo, box logo. Tu mamy logo Nowej Ery, bo to jest kolaboracja Supreme Nowa, Nowa Era, a bardziej Nowa Era Supreme. I z tyłu mamy napis World Famous, World Famous. Też haftowany, wszystko jest haft, bardzo fajnie, jakościowo. Meteczka Supreme. Ta metka wygląda jak podróba, ale no, zweryfikowali mi to, ale może mnie wychuj, nie? New Era, metka New Ery i Suprema. Tutaj meteczka druga, Supreme. Supreme. Made in China napisane, co mnie trochę zaniepokoiło. Chyba, chyba ją się powinno nosić w taki sposób, że logo nowej ery jest na przodzie, tylko że uważam, że to wygląda dosyć głupio. No, Supreme z boku i tu World Famous stąd, no, nie wygląda to jakoś tak kompozycyjnie według mnie dobrze. A mama mnie uczyła zawsze, jak byłem mały, że jak się ma czapkę zimową i ten szew, który łączy ten materiał, on musi być z tyłu głowy i wtedy się dobrze układa. I trochę ma to sens, nie wiem, czy tak jest naprawdę. No ja noszę oczywiście tę czapkę w taki sposób, no bo no, jakoś tak naturalnie przychodzi. No widać o, oczywiście zawsze w czapkach zimowych największe logo, jeżeli jest, jeżeli jakiś jest, no to ono jest na przodzie, tak? Więc jakby ja noszę ją w ten sposób, ona nawet leży spoko. Next! Kurteczka Supreme, taka katanowa. Oj, nie widać chyba.
Ja widzę!
Za, zapnę. Zapnę na jeden guzik, żeby było spoko, widoczne.
Supreme Crispy Chicken.
Kurteczka Supreme, yy, z logo Supreme napisane, znaczy to nie jest logo, to jest napis po prostu Supreme, haftowany. Od jakiegoś czasu na nią polowałem, znaczy polowałem, tak się do zakupu po prostu przymierzałem, bo mi się mega podoba. Zawieszka ze StockXa, na chuj nosić zawieszkę ze StockXa?
Nie wiem.
Ona nie przeszkadza. No ogólnie Multi kiedyś powiedział,
Syn, który chodzi z zawieszkami ze StockX, czy cór córka z OnlyFansem? Chyba córka z OnlyFansem, nie? Przynajmniej będzie jakoś zarabiać.
że mi żadna k***a nie zarzuciła, że noszę feje, że noszę jakieś pandziaki czy inne gó***, tak jak było to kiedyś, jakiś czas temu, chyba rok temu, była afera z tym pandą, bujem i innym kurwa gó***.
Ona kosztowała tak normalnie oczywiście na StockXie z około osiemset, osiemset złotych chyba. Tak po tej podstawowej cenie, którą się kupuje, no wiadomo, plus te ten, to około tysiaka wyszło za wszystko. Uważam, że się opłacało. No jest w się podoba, nosi, nosiłbym ją cały czas. Jakościowo, nie wiem, nie jestem w stanie ocenić, no za po prostu kurtka jest, no wszystko jest tutaj w należytym porządku, tak jak powinno być. Nadruk też jest super, że nie haftowany, haftowane są tylko brzegi, a w środku wypełnienie jest materiałowe. I śmieszne jest to, że taka sama kurtka, tylko że z haftem niepełnym, w sensie samym, tą, samym konturem, ona kosztuje z pięćset dolarów. No więc kurwa przebitka jest dosyć spora. No, tak wygląda ta koszulka, ta koszulka, ta kurtka skate'owska. O kurwa, jakie dobre. To już ta część pi-, to już ta, to już ta część piwa, która ciężko wchodzi i którą zawsze menele dopijają, jak zosta-, jak zobaczą w koszu na śmieci, czy ktoś zostawił coś takiego. Ostatnia część outfitu zimowego i najważniejsza część outfitu zimowego, czyli coś, co trzeba zawsze <laughs> mieć w zimę. Otóż kurtka. I tutaj na siebie jestem zły, że to kupiłem, ponieważ jest to kurtka North Face Nuptse, Napsi, nie wiem jak się czyta, Nuptse siedemset. Najbardziej przeru kurtka, jaka chyba istnieje. No ale jestem na siebie zły, zasługuję na samobiczowanie, ale no nie jestem w stanie kupić innej kurtki, ponieważ żadna inna mi się nie podoba. No ja nie bez powodu ta kurtka jest chyba tak popularna i tak y, często kupowana. Chciałem jeszcze kupić na przykład sobie z Jordana taką, bo też była taka podobna, albo z Nike, jednak no one kosztowały tyle samo, ile dałem za tę kurtkę, y, a dałem za nią około tysiąc sto złotych, bo była na Modivo na przecenie, z tysiąca pięciuset, coś takiego, na tysiąc sto. A na moment, kiedy szukałem tej kurtki, no to Nike, Jordany y, były no, po około dziewięćset i tysiąc, więc już mówię, jeżeli mam kupić sobie kurtkę, którą zawsze chciałem, a lepszą też trochę jakościowo, no bo kurwa, słyszałem legendy y, o tej kurtce, jakby jeden chuj, co kupię. No ale no i kupiłem North Face'a. Nie trzeba tu pokazywać tej kurtki, tak, co... Y, czym ona się charakteryzuje. No każdy ją widział, u każdego praktycznie na każdym mieście, w każdej wsi. Dużo ludzi to nosi. Zobaczymy jak z ciepłością <laughs> w zimę. Tu ma siedemset wypełnienie chyba, to jest siedemset, to sprawdzałem, to jest chyba wypełnienie tego, wypełnienie puchem.
siedem zero zero ma wyszyte moja kurtka, bo to puchówka.
No, więc można teraz założyć ją, założyć czapkę Suprema, kołnierz, znaczy nie kołnierz, tylko komin z Jordana i można iść pod złote tarasy, być Mok to, ta kurtka to jest mokry sen każdego TikTok boya z zupką chińską na głowie. Yy, ostatni item, creme de la creme wszystkiego. Proszę bardzo, Bapesta, buty, bapeściki, Bapesta y, i Icon, to są model Bapesta Icon.
Buciki na lato.
Aż z pudełkiem przyniosłem, ale wezmę tego pudełko wypie... Proszę bardzo, piękne, śliczne podróbki Air Force'ów One. Podobają mi się mega, tak, są upi...
od dołu. W środku jest wkładka Scholla. Pewnie ktoś się zastanowi, dlaczego tu jest, dlaczego tu jest wkładka Scholla, a nie oryginalna. Jak zamówiłem te buty, je założyłem, one były tak kur... niewygodne. Ja nie wiem, czy to, czy to jest y, specyfika tych butów. Prawdopodobnie y, wina leży w tym, że te buty zamówiłem, one były troszkę za małe, bo ja zamówiłem je w rozmiarze czterdzieści trzy, bo tylko takie były. Historia tych butów jest taka, zamówiłem je na stronie B S T N i jak ja je zamawiałem, była tylko jedna sztuka tych butów w rozmiarze, który na mnie pasował. No powinno być czterdzieści cztery, ale to jest czterdzieści trzy. Byłem w Footshopie w Warszawie, przymierzałem inne buty, w sensie też bapesty, ale inne modele. No i czterdzieści trzy było takie no na styk, nie? Że da się w nich chodzić, są dosyć wygodne, ale nie jest to, nie, nie ma tego luzu, który był, byłby, gdybym zamówił w rozmiarze czterdzieści cztery. To, to jest ostatnia sztuka, jaka była, no i wystraszyłem się po prostu, że już nie będzie, bo to wyglądało, to nie wyglądało, jakby te buty dopiero wchodziły, tylko jakby te buty się wyprzedawały, no nie? No bo wyprzedaż, to była jedna, tylko była dostępna jedna sztuka czterdzieści trzy i chyba z dwie, albo coś takiego, albo jedna sztuka czterdzieści sześć. Więc zamówiłem ten rozmiar, a jakoś niedawno te buty pojawiły się na Footshopie, full rozmiarówce, jakiś miesiąc po tym, jak je kupiłem. Jak zwykle mój brak cierpliwości wrócił w dupę i to bardzo sowicie, no ale ogólnie da się w nich chodzić. Dlatego wymieniłem sobie wkładki Scholla, bo nie wiem dlaczego, ale strasznie bolały mnie pięty, obciskały mnie pięty w tych butach. Kupiłem sobie wkładki Scholla, które są mięciutkie, żelowe i teraz, uwaga, magia, te buty są wygodne, więc ja nie wiem, we wkładki oryginalne mam w pudełku, pudełko typu zapałki, proszę, otwiera się tutaj, mam te wkładki, proszę bardzo, BAPE. I wystarczyła tylko zmiana wkładek i, i przewiązanie sznurówek, żeby były trochę luźniejsze, więc sobie wyciągnąłem całkowicie i jakby od nowa wziąłem. Tutaj dokumentacja jakaś. tysiąc trzysta pięćdziesiąt cztery złote za nie dałem. Zuzachlender Betrag, Gesamtrag P L jeden, nie, P, P N Och, ne. Sofern nichts anderes, wenn man dient, das. Dobra, bo zaraz jakiegoś Hitlera przywołam. W zestawie mamy oczywiście sznurówki w kolorze czarnym, nie otwierałem ich, bo po co. No i jeszcze torba, która mi wisi na drzwiach, a nie, nie chcę mi się jej przynosić. A, w sumie przyniosę. Taka torba na buty, która jest chuj, bo bardzo słabo się ściąga, ale jest ładna. Jakieś, nie wiem, można piwska nosić w tym na imprezy, na schodki w Warszawie czy gdzieś. No i buty są no, bardzo fajne, no, pasują do wielu rzeczy, to są bardzo uniwersalne buty. Dobry, solidny, prześliczny but. Tutaj Bapesta, proszę bardzo, logo Bapesta. Sznuróweczki z metalowym agletem, z logiem Bapesta. To były wszystkie itemy. Może teraz się w nie, nie wiem, poubieram trochę. Dobra, mamy pierwszy fit, nasze buciki, są bapeściki, adidaski, koszuleczka. Szurają jak...
Jak worek na śmieci. Wyglądam trochę jak z w spodniach Adidasa i w koszulce Adidasa. No ale perfekcyjny matching, tak? Wszystko jest w kolorach monochromatu, czerń i biel. Te spodnie nie będą do wszystkich pasować, bo nie chce mi się wyciągać kolejnych i ubierać, więc wszystko zrobię w tych spodniach. Czy nie każdy item do każdego z tych itemów będą pasować, ale postaram się zrobić tak, żeby pasowały. Dotąd jest taka długa, mi się wydaje, że trochę maskuje ten krok, bo ten krok jest dotąd, kurwa. Wyglądam jak... Trochę jak dwa tysiące czternasty rok, spodnie z kropa z takim niskim stanem. No, idę się odlać. Kolejna koszuleczka z Premier. No to, to już jakby to już każda koszulka się praktycznie niczym nie różni, jeśli chodzi o sam koncept koszulki. Ona, ona jest trochę przykrótka, bo ma taki krój, no nie, ma krój dłuższe, dłuższe ma rękawy, krótszy dół, yy, więc do tych spodni tak średnio mi się wydaje pasuje, chociaż nie wiem, jak zobaczę tak z daleka może to. Okej, jest bluza, full zip, tak to wygląda ze wszystkim. No ten krok mi trochę... On powinien być jakiś, jakoś tak mniej więcej, nie wiem, no tak, żeby to się trzymało kupy i dupy. Wyglądam jak asasyn, z Assassin's Creed, żołnierz z Bombasu. Tak się zasuwa i ma fajną rzecz, ponieważ na dole, kurwa, ciężko to zrobić jedną ręką. Na dole się rozsuwa, ma dwa zsuwaki i to jest fajne. Można robić też taki, coś takiego, jeszcze jakiś fajny pasek do jakichś jeansów tutaj pier-, jakiś Vivienne Westwood albo coś takiego, myślałem o tym. Fajną klamrą taką srebrną tutaj trachnąć. Bluza jest luźna. A, włosy przyciąłem sobie. Ogólnie fajne jest to, że ten kaptur jest duży. Ja mam zawsze problem z kapturami w bluzach, ponieważ są wąskie i wyglądam jak szczur z moją grubą mordą, więc ogólnie jeżeli kaptur jest duży, to jest połowa sukcesu, jeśli chodzi o bluzy. Dobra, jak oddychać. W kurtce jeszcze w taki sposób to wygląda. Yeah, yeah. A kraper. Yeah. Uś, eś, byś, myś. Bardziej jak Maciek z Klanu.
Dlaczego? E, kup mi piwo. Nie.
Założę jeszcze samą kurtkę bez bluzy, bo to trochę nie wygląda chyba dobrze. Sama kurteczka prezentuje się w sposób następujący. Krój jest taki, ona jest dosyć dłuższa, bo to jest taka bardziej właśnie skate'owska. Tak to wygląda. Do tych spodni to nie pasuje. Mówiłem o tym, że zawieszka ze StockXa nie przeszkadza w użytkowaniu kurtki, a przed chwilą podczas zdejmowania zawieszka zaczepiła mi się za metkę. Wszystko, co mówiłem na temat tej zawieszki, to kłamstwo. No, kurtała wygląda w taki sposób, no chyba każdy ją widział, każdy wie, jak wygląda, więc to nie jest nic odkrywczego. Załóżmy teraz bandycki komin. Czy wyglądam jak bandyta? Właśnie zostałem drillowcem. Zaraz z młodym klaksonem będę robił remiksy Sentino i tańczył poza tymi tarasami do Malangi.
La Mangi downie niedorozwinięty.
Jak on się nazywał? Joseph? Nie. Yy, Alberto. Kurwa, co jest ostatni item. To jest tak, to jest do ułożenia, tak? Ja to tylko zakładam tak poglądowo. Włosy też muszę schować, bo yy, wygląda to trochę yy, wręcz komicznie. Zamaskowałem się jak wasz stary, jak uciekał przed policją, bo alimentów nie płacił.
Tak wygląda kompletna góra naszego bandyckiego fitu, który pozwoli nam przejąć miasto, przejąć gangsterski świat, gangsterskie podziemie, półświatek i inne określenia ze słowniku języka polskiego odnośnie nielegalnej działalności młodych gangsterów, czyli dwunastoletnich drillowców z TikToka. Tak to wygląda. Wyglądam groźnie, jeszcze kosa. Proszę, karambitem idę. Widzisz takiego typa na ulicy, co robisz?
Przeciętnemu Polakowi słowo autyzm kojarzy się z tym nisko funkcjonującym, bardzo trudnym przypadkiem, który nawet nie mówi.
Mam nadzieję, że ten cały set będzie się nadawał na zimę. W pokoju, gdzie jest dwadzieścia parę stopni, mogę powiedzieć, że działa, ale jak będzie działał przy minus pięciu stopniach i siarczystym mrozie i, i mrozie i deszczu, który nasze polskie zimy nawiedza od jakiegoś czasu, nie pozwalając śniegowi zrobić fajnego klimatu na Wigilię.
Nie wiem.
Mam nadzieję, że będzie dobrze, ale muszę to już zdjąć, bo zaraz się ugotuję. Yeah. To wszystko.
No dobrze.
Dziękuję za oglądanie, te trzy osoby, które obejrzały ten film.
Pozdrawiam.
No i co? Zapraszam też na mojego Kika, czasami sobie tam streamuję. Zapraszam do subskrybowania kanału może. A rób to co chce to. Dobranoc.